Kurczę, nie mogę przestać myśleć o tym, co się zdarzyło na imprezie U V.
Chodzi ci o tę dramę?
Nie tylko. Chodzi mi o ten brak prądu. Chyba czeka nas kolejny rok dziwnych wypadków.
Za bardzo się tym martwisz, to pewnie tylko zwykła awaria.
Może i tak. Ale pamiętasz, co działo się w zeszłym roku?
Tak, akurat to ciężko zapomnieć. Jak otworzyły się wszystkie szafki, to zobaczyłam w szafce Zaka zdjęcie z inną dziewczyną.
Tak, pamiętam. Ale przynajmniej nie dostałyśmy drzwiczkami w twarz. To jakiś plus.
Racja, poza tym Zak to już przeszłość. W tym roku skupiam się tylko na nauce.
A ja zamierzam w tym roku odkryć, co się dzieje w tej piekielnej szkole. Szukałam jakichś informacji o tym i nawet udało mi się znaleźć jakiś artykuł. Podobno kilkanaście lat temu był jakiś poważny wypadek na terenie szkoły.
Jak to poważny?
Podobno ktoś umarł, ale nie znalazłam zbyt wiele informacji o tym.
Wiesz, nie jestem pewna, czy to naprawdę się zdarzyło. Chyba by pisali o tym w gazetach i w ogóle, to byłaby duża sprawa.
Może masz rację.
Jestem ciekawa, co będzie się działo jutro w szkole i czy Linnea i Angelina się w ogóle zjawią.
Zobaczymy.
A teraz idę pomóc rodzicom z klientami. Duży ruch się zrobił. Hmm, nie widzę nikogo znajomego. A Vanessy chyba jeszcze nie ma.
Hejka.
O, hej.
Jak ci się podoba w naszej szkole póki co?
Jest okej. Nie znam jeszcze zbyt wielu pet shopów, to ciężko mi powiedzieć coś więcej.
Ja i Angelina bardzo chętnie cię przyjmiemy do siebie. Możesz do nas dołączyć dzisiaj na przerwie.
Dzięki.
Chodź, bo się spóźnimy. Hejka! Jak tam się czujesz po weekendzie? Wyglądasz na zmęczoną.
Hej, wszystko okej. Po prostu trochę boli mnie głowa, odkąd przyszłam do szkoły.
Chcesz A P A P?
Już wzięłam, ale nic mi nie pomaga. Po prostu przeczekam. Kurczę, może powinnam powiedzieć Vanessie o tym, że to ja i Aiden wyłączyliśmy prąd. Ale może to tylko zbieg okoliczności, ktoś inny jednak spowodował zwarcie. Ciekawe, czy on też to poczuł. Dzień dobry, moi drodzy. Bez przedłużania, w tym roku jest matura, dlatego nie ma czasu na obijanie się i zaczynamy od razu z programem. Aby przygotować Was do matury ustnej z języka polskiego, przygotujecie w parach projekty na wybrane tematy z poprzednich matur.
Będziesz ze mną w parze?
No jasne. Proszę, nie dobierajcie się w pary. Pary będą dobrane na zasadzie losowania przeze mnie.
Co? Ale dlaczego?
Ponieważ co roku jest z tym problem. Każdy chce być z każdym. Na tym koniec dyskusji. Jesteście dorośli, musicie umieć się dogadać. Zmiany nie wchodzą w grę.
Mhm.
Dobrze, w takim razie Sara i Fizi, Vanessa i Kiko, Melanie i Vixie, Angelina i Zizi.
Och, jak dobrze, że trafił mi się Kiko. Kiko? Tak, nie mówiłam ci, ale Kiko to mój chłopak. W sumie spotykamy się dopiero od niedawna. Nie poznałaś go, bo rozchorował się w piątek i musiał się zwolnić do domu. Nie mógł przez to być na imprezie.
A, faktycznie. Pamiętam, że ktoś zwalniał się do domu. Kiara i Aiden. Co?
Współczuję. O nie, dlaczego ona? A ja mam być z Angeliną? To jakaś masakra!
O nie, on tu idzie.
Cześć, Vanessa. Cześć. Cześć, Nowa.
Hej.
To ten, mamy razem ten projekt. Może przyjdziesz do mnie dzisiaj?
Okej, jak trzeba, to trzeba. O której?
Po lekcjach po prostu?
Dobra.
Super, chcę mieć to z głowy. To ten, to potem. To była najbardziej niezręczna rozmowa, jaką widziałam.
Normalnie nie mogę się doczekać tego całego projektu z nim.
Jest jedno, z czym Aiden miał rację. Lepiej mieć to z głowy. No i potem powiesz mi wszystko. Jestem ciekawa, czy to, co o nim mówią, to prawda.
Co o nim mówią?
No wiesz, że pali, pije, bierze i jest gangsterem.
Co? Serio?
No co ty? Nie pozwoliłabym ci iść do kogoś takiego.
No weź, wystraszyłam się już.
To pa.
Pa.
To co, idziemy?
No tak. Ale tu syf.
Czepiasz się, nie miałem za bardzo głowy do sprzątania od soboty.
Niech zgadnę, bolała cię głowa?
Tak. A ty co, jesteś lekarzem i umiesz poznać po oczach?
Nie, po prostu mnie też boli głowa od soboty.
Do czego zmierzasz?
Do niczego, tak tylko mówię.
Nie kłam. Widziałem, jak na mnie spojrzałaś na imprezie. Wiem, że też to poczułaś.
O kurczę, nie spodziewałam się tego. Może coś tam poczułam, ale nie rozumiem, co to ma do rzeczy.
Nic. Sam nie wiem. Pytam, bo chcę wiedzieć, co się dzieje. Szczególnie dlatego, że Vi oskarżyła o to Linę. Swoją drogą, niezbyt miło, że wystawiła się na przerwie.
Słucham? Ja nic takiego nie zrobiłam. Czy możemy z łaski swojej zacząć ten projekt, czy mam iść do domu?
Rób jak chcesz, panno, ja nic nie zrobiłam. Skoro jesteś takim aniołkiem, to możesz sama rób ten projekt.
A więc to tak, nie ma mowy, nie będę wyręczać jakiegoś nieroba.
Mam nadzieję, że pamiętasz, gdzie są drzwi, aniołku.
A żebyś wiedział.